Jest nieduża rybka. Na jaskółeczkę. Split tail. O, i proszę. Pięćdziesiątaczek. Opla. Kolejna przynęta ze stajni Iron Claw, jaskółka Split Tail. Jest to wielokolorowa, laminowana przynęta. Warstwy koloru tak są na niej ułożone, żeby nadać przynęcie taki bardzo fajny, trójwymiarowy wygląd. Jaskółki są przynętami, którymi możemy spinningować, możemy łowić wertykalnie, jak również techniką dropshot. Ta przynęta od strony brzusznej ma nacięcie do zamontowania haczyka offsetowego albo przy łowieniu wertykalowym do ukrycia do zbrojki. Zrobiona jest z dosyć miękkiego materiału, ale odpornego na zęby drapieżników. Dzięki temu ma bardzo fajną, naturalną pracę. Dodatkowo oczka, które uatrakcyjniają tą przynętę dla drapieżników. Ta wersja jaskółki Split Tail jest wielkości piętnaście centymetrów. Moim zdaniem jest to idealna wielkość na sandacze. Występuje również w mniejszej dziesięciocentymetrowej wielkości. Ale uderzył. Przy samym dnie jak podrywałem, strzelił, ale mocno, ładnie walnął. Na jaskółeczkę. O, maluszek. Za brudkę. Split tail. I jaskółeczka. Też nieduży jest. Co? No dobra. Jaskółeczkę. Nieduża rybka. Pięknie skasował gumę. Jak rudy lanosa. Rybka, jaskółeczka. Nieduża rybka. A pierwsza z tego miejsca to... O, jest kolejna rybka. Jaskółka split tail. No, nie będzie za dużo, taka pięćdziesiątka. O, zawsze coś. Podchodzi. O, proszę, ja się rzucę jeszcze. Przebita pięknie, jak się najeżył. Ha.
Wbiła przynęta, haczyk ładnie się wbił. I puszczamy pięćdziesiątaczkę. Wielu wędkarzy, którzy nigdy wcześniej nie łowili na jaskółki, zastanawia się na pewno, jak prowadzić taką przynętę, która w wodzie nie wykonuje absolutnie żadnego ruchu. I no tutaj muszę Wam się przyznać, że ja na początku też niechętnie łowiłem na jaskółki, aczkolwiek od bardzo wielu lat przy łowieniu sandaczy, zresztą nie tylko sandaczy, bo i szczupaków, pstrągów, okoni, stosuję jaskółki. I tak naprawdę prowadzenie tej jaskółki jest bardzo, bardzo proste. Ja zaraz zaprezentuję różne techniki, natomiast taka podstawowa, która bardzo się sprawdza, to jest dosyć wolne zwijanie kołowrotkiem i nic więcej. Jaskółka kilkunastocentymetrowa jest na tyle dużym kąskiem dla sandacza, że chętnie atakuje taką przynętę, która w ogóle się nie rusza, to znaczy nie ma jakiejś silnej pracy bocznej. I nie ma co tutaj wydziwiać. Po prostu zarzucamy, czekamy, aż przynęta opadnie do dna i spokojnym wybieraniem kołowrotka prowadzimy tą przynętę, bez żadnych dodatkowych szarpnięć. Po prostu już mam przynętę na dnie, dwa obroty, opada. Dwa obroty, opada. Ja zauważyłem, że <clears throat> jaskółka bardzo często jest skuteczna, jak ją leciutko uzbroimy, żeby wydłużyć ten, ten opad. Natomiast oczywiście istnieją też inne techniki prowadzenia. Jedna z nich to jest takie klasyczne podwójne podbicie, ale tutaj warto się nauczyć robić taką pauzę, czyli nie robimy dwóch szybkich takich ruchów, tylko jedno podbicie, sekundka przerwy i drugie podbicie. Chodzi o to, żeby ta przynęta wyskoczyła, na moment zaczęła opadać i jeszcze raz do góry wyskoczyła. To jest bardzo prowokujące dla drapieżników. Inna technika to jest dwa, trzy powolne, bardzo wolne zwijania i pyk, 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 podnosimy wędkę do góry takimi szybkimi podbiciami. Pyk, pyk, pyk i trzymamy wędkę w górze. Pyk, pyk, pyk i trzymamy wędkę w górze. Można oczywiście wszystkie te techniki, które zaprezentowałem, animacji przynęty, przeplatać ze sobą, ze sobą, nawet w jednym rzucie je wszystkie zaprezentować rybom. Niebywałe.
Proszę, złapał sandacz jaskółkę, bardzo krótko, delikatne branie. Tutaj wyraźnie widać, to jest nowa przynęta, wyraźnie widać, gdzie ją trzymał. No, całkiem ładna ryba, ładnie ją porozrywał. No niestety branie było takie mało agresywne. Przy samym dnie ją przytrzymał. No, niestety nie doszedł pyskiem do haka. No szkoda. No ale jak widzicie, przynęta się sprawdza.